No właśnie. No jak widać na załączonym filmie, obrazku, nie wiem, film, obrazek, no tam jak widać, <laughs> będziemy zgrabiać ostatni pokos w tym roku. Ostatni i pierwszy pokos. Dlaczego ostatni i pierwszy? Bo tam mamy zasiana na, na tej działce, na tym polu mamy zasianą mieszankę gorzowską. Mieliśmy ją w tym roku nie kosić ee, już, bo to jest świeżo zasiane, no ale kurczę, szkoda wam powiem zostawić to, bo tam trawka była taka dziesięć, dziesięć centymetrów miejscami świeża. Jakaś tam belka zawsze z tego będzie, może jedna, może dwie, może trzy, ale powiem wam, szkoda, tak? Więc lepiej to było skosić. Kurde, nie, patrzcie, nie przestawię, za ciasno będę miał tu. Może mi styknie. Eee, no nie, no nie zrobię tego. Tam muszę przestawić. Szkoda było to zostawić, więc to sobie skosiliśmy. Dzisiaj zgrabię i będziemy to yy, prasować i owijać, tak? Kurde, zawleczka mi tam spieprzyła. Nie wiem, czy kurde to tak, czy nie. Dobra, tu zrobimy. No i patrzcie, muszę się po nią schylić. Nie dosięgnę. O. Dobra, nie będę wam pitoli bez sensu, widzimy się na, na łące. Tutaj za wiele nie ma tego, tej trawy, no i są kolejny troszkę. Bo jak sialiśmy i wałowałem, to było troszkę miękkawo. Ale piachu leci. O, trochę lepiej. Tak ogólnie, to dzisiaj mamy, już wam mówię, yy, dziewiątego listopada. dziewiątego listopada, ostatni pierwszy pokos. To zobaczcie, tu jest dużo lepiej. Tutaj dużo lepiej widać, pokosy są dużo większe, trawka była tak z dziesięć piętnaście centymetrów. Eee, tu jest pierwszy i ostatni pokos, dlatego że ostatni w ogóle w roku, tak? A pierwszy na tym polu. Mieliśmy to zostawić, e, no ale stwierdziliśmy, że to szkoda zostawiać na zimę, żeby to gniło.
Coś tam się zawsze zbierze. Kurde, głośno w tej sześćdziesiątce. Nie wiem, czy mnie słychać dobrze, <coughs> bo muszę się drzeć. Praktycznie muszę się drzeć. Nie, nie to, że mówić głośno, tylko muszę krzyczeć. Takie są uroki właśnie tego sprzętu. A widzicie, zostawia trochę. Akurat jest niecka, kolejna już zostawia. Tutaj jest takie niedokoszone, widać do końca, bo nie było za bardzo co kosić. Szkoda materiału, chociaż tam mógł tata skosić, bo to y, kosił tata. Tu mógł troszkę objechać, no a tam nie ma nic, zobaczcie. Przy tym lesie praktycznie nie, nie wzeszło aż tak bardzo. No i powiem wam, że jest miękkawo. Miejscami jak jadę, to czuć się, jak na gąbce by jechało. Dobra, zgrabię trochę, widzimy się później. Andrzej, ale byś se położył, bo ci rozwala pokosy. O, teraz będzie lepiej. Nie? No. Prawie tych wałków nie widać. <laughs> Ja pierniczę. Tutaj też szkoda jazdy było. Ale nic, skoszone to trzeba będzie zebrać. Może prasa jakoś zbierze. Nie mam pojęcia. Jedziemy dalej. Ale się napierniczyło syfu. Zobacz. <laughs> Dobra, mamy zgrabione. Jak widać na załączonym obrazku. Parę pokosików jest. <clears throat> Mnie chrypka wzięła. Eee... Wracamy do domu, podpinamy prasę i prasujemy. Fua.
I ogień. Dobrze, że tu jest coś takiego jak szybki bieg. Szybki bieg? Szybkie kręcenie. O, bo tu idzie szybko, stopa. Ciśniemy, kręcimy w drugą stronę i idzie powoli, czyli tak zwane siłowe. Ktoś pomyślał. O, dobra. Jedziemy! Prasować. Słoneczko mi świeci w oczy. Końcówka dnia się robi. Krótkie te dzionki już. Jedziemy sobie, jedziemy, jedziemy, robimy sobie setki. <clears throat> No, dlaczego setki? Mam nadzieję, że uda mi się je owinąć i akurat będzie setka do paszowozu, do tego będzie słoma. E, no bo tak to sto dwadzieścia muszę e, rozdzielać sobie, a tak to setkę wrzucę praktycznie na raz. Mam nadzieję, że się uda. Taki mam zamiar, a jak wyjdzie, nie wiadomo. Tam już jedną zrobiłem. Takie trochę rozklapciuchy te belki. Jedziemy dalej. Myślę, że tych setek z pięć będzie. Mam nadzieję, że, mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. sto pięćdziesiątki belki owijałem na tej naszej owijarce. Także dało radę. Mam nadzieję, że setkę kurde też da radę, no bo raptem te dwadzieścia centymetrów różnicy. Myślę, że nie wpłynie jakoś na owinięcie tej belki. Ale zobaczymy, jak to będzie w praniu. Trzeci wałeczek sobie jedziemy. Tak na razie dwie beczki. Beczki mówię, belki wypluliśmy. O, tu będzie trzecia belka. Czyli praktycznie można powiedzieć jak na razie co e, pokos to jest belka.
No i skończone po nocy. Zrobione osiem beleczek setek. Mam nadzieję, że jutro mi się to uda owinąć. A na dzisiaj to byłoby tyle. Taki krótki, szybki odcinek. Także dzięki, że byliście standardowo. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!